Dla tych z Was, którzy Focusa R S planują kupić tylko po to, żeby jeździć nim na torze, to, co mam do powiedzenia w dzisiejszym filmie, zapewne będzie bez znaczenia. Ale dla tych z Was, którzy jak ja planują Focusa R S używać na co dzień, te kilka informacji może okazać się przydatnych. Zapraszam na odcinek, w którym opowiem Wam o opcjach wyposażenia dostępnych w Focusie R S. Zapraszam na film. Zacznijmy od opcji wyposażenia zewnętrznego. Tym, co zawsze podlega wyborowi w przypadku nowego samochodu, jest oczywiście kolor jego nadwozia. W Focusie R S ten wybór nie był zbyt duży. Lakierem podstawowym dostępnym bez dopłaty był lakier biały. Mogliśmy również wybrać lakier niemetalizowany szary lub lakier metalizowany szary bądź lakier metalizowany czarny. Lakierem specjalnym przeznaczonym tylko i wyłącznie dla Focusa R S trzeciej generacji był lakier Nitrous Blue, specjalny trójwarstwowy lakier, który pokrywa nadwozie mojego egzemplarza. Wymagał on dopłaty pięciu tysięcy złotych. Wydaje mi się, że Focus R S, zwłaszcza jeżeli komuś nie zależy na dyskrecji, najlepiej prezentuje się właśnie w tym kolorze. Drugą z opcji, którą najczęściej możemy wybrać zamawiając nowy samochód, są oczywiście felgi. W Focusie R S mieliśmy do wyboru trzy rodzaje felg aluminiowych. Obręcze dwudziestoramienne były dostępne w wersji srebrnej oraz szarej, a oprócz tego były dostępne obręcze, które widzicie na moim egzemplarzu, czyli obręcze posiadające pięć podwójnych ramion. Te felgi, które widzicie na moim egzemplarzu, wymagały dopłaty czterech tysięcy stu złotych. Skąd taka duża różnica w cenie pomiędzy standardowymi dziewiętnastocalowymi felgami, a tymi, które widzicie na moim R S-ie? Te felgi, które widzicie na moim egzemplarzu, to felgi kute. Felgi kute, w przeciwieństwie do tradycyjnych, najtańszych felg aluminiowych, nie są wytwarzane metodą odlewu, ale powstają metodą wywierania ogromnego nacisku na rozgrzane aluminium. Przez to są dużo bardziej wytrzymałe niż tradycyjne felgi aluminiowe. Według mnie warto było wybrać tę opcję, ponieważ przy tak niskim profilu opony wytrzymałość felgi jest nie bez znaczenia.
Jeśli już jesteśmy przy felgach, to widzicie, że za nimi kryją się niebieskie zaciski hamulców. Zaciski hamulców w kolorze nitrous blue wymagały tysiąca stu złotych dopłaty. Standardowo zaciski były srebrne. Elementem wyposażenia zewnętrznego, który dość mocno rzuca się w oczy i moim zdaniem jest absolutnym must have, jak chodzi o Focusa R S, to są przyciemnione tylne szyby. Przyciemnione tylne szyby wymagały osiemset złotych dopłaty i moim zdaniem samochody bez tej opcji wyglądają źle. Ciemne tylne szyby dodają troszkę bardziej agresywnego wyglądu i moim zdaniem zdecydowanie Focusowi R S pasują. W połączeniu z tym spoilerem i w połączeniu z lakierem niebieskim wygląda to naprawdę dobrze. Dla porównania pokażę Wam, jak wygląda auto bez tej opcji. Sami możecie ocenić, czy Waszym zdaniem jest to must have, czy nie. Z opcji wyposażenia zewnętrznego mieliśmy do wyboru jeszcze kamerę cofania za tysiąc sto złotych i taka kamera jest zainstalowana w moim egzemplarzu oraz czujniki parkowania za tysiąc złotych, których niestety w moim egzemplarzu nie ma. Ich wadą było to, że wyposażone w nie samochody wyglądały troszkę gorzej. To nie były subtelne czujniki, no ale fakt faktem, że moim zdaniem pomagały w parkowaniu znacznie lepiej niż kamera parkowania, a na pewno w tym parkowaniu nie przeszkadzały. Uważam, że rozdzielanie tych opcji, czyli kamery i czujników, jest błędem. Jeżeli możecie wybrać samochód z czujnikami parkowania, polecam Wam tą opcję. Patentem Forda, który wymagał dopłaty trzystu złotych i bardzo chciałem go mieć, jest tak zwany Door Edge Protector, czyli plastikowa osłona rantu drzwi wysuwająca się automatycznie po otwarciu drzwi kierowcy czy każdych innych drzwi w samochodzie, ponieważ z tyłu również mamy zainstalowaną tę opcję. Bardzo chciałem mieć tę opcję, a dzisiaj bym jej nie wybrał z dwóch przyczyn. Po pierwsze, dźwięk zamykania drzwi wyposażonych w Door Edge Protector jest dość irytujący. Przy każdym ruchu drzwiami mamy do czynienia z takim dźwiękiem plastikowego wysuwania się tego Door Edge Protectora. Posłuchajcie. Po drugie, dość łatwo zawadzić o tę nakładkę, co może spowodować, że ona urywa się, odpada, pęka. Mnie się zdarzyło to już dwukrotnie. To jest irytujące, bo opcja na wszystkie cztery drzwi przy konfiguracji samochodu kosztowała trzysta złotych, natomiast jedna taka listewka kosztuje sto kilkadziesiąt złotych. I jak chodzi o opcję, mamy jeszcze dwa elementy wyposażenia. Jednym z nich był elektroniczny kluczyk, który pozwala zamknąć auto bez używania pilota, bez wyciągania kluczyka z kieszeni. Wystarczy, że palcem dotkniemy klamki. No i tak samo otwieramy drzwi, dotykając wewnętrznej strony klamki. Drzwi możemy również otworzyć, dotykając wewnętrznej strony tylnej klamki.
Natomiast niestety nie możemy ich zamknąć, dotykając tylnej klamki. Zamykanie drzwi możliwe jest wyłącznie z punktu klamki drzwi kierowcy. Jeżeli chodzi o ten system, to możemy również, dotykając klamki, domknąć wszystkie szyby wraz z szyberdachem, jeżeli auto jest w niego wyposażone. Nie możemy natomiast w ten sposób otworzyć wszystkich szyb, przy czym możemy to oczywiście zrobić, korzystając z pilota centralnego zamka. Ford Key Free kosztował trzy tysiące czterysta złotych. Ostatnią z opcji wiążących się, można powiedzieć, z wyposażeniem zewnętrznym były elektrycznie składane lusterka zewnętrzne wyposażone w lampki podświetlenia podłoża. Lusterka mogą składać się automatycznie, gdy zamykamy samochód i oczywiście rozkładać się automatycznie, gdy drzwi samochodu otworzymy, gdy odblokujemy zamki samochodu, a lampki są zainstalowane w ich spodniej części. Oświetlają podłoże w nocy po otwarciu zamków samochodu. Opcja ta wymagała dopłaty pięciuset złotych. Opcją, która można powiedzieć łączy elementy wyposażenia zewnętrznego z elementami wyposażenia wewnętrznego, jest szyberdach. Szyberdach wymagał dopłaty dwa tysiące dziewięćset złotych. Można go ustawić w trzech pozycjach: zamknięty, otwarty bądź uchylony. Posiada on sterowanie elektryczne i zasłonę przeciwsłoneczną. Ona jest oczywiście sterowana ręcznie. Istotnym elementem opcjonalnego wyposażenia Focusa R S, w który wyposażonych było bardzo, bardzo dużo egzemplarzy, były kubełkowe fotele Recaro, które wymagały dopłaty sześciu tysięcy złotych. W moim egzemplarzu są podstawowe fotele Recaro wyposażone w skórzaną materiałową tapicerkę i czarną kolorystykę. Co do tych foteli musicie pamiętać, kupując, szukając Focusa R S, o dwóch bardzo istotnych rzeczach. Po pierwsze, fotele opcjonalne za sześć tysięcy złotych nie były wyposażone w ogóle w regulację wysokości ich położenia. Po drugie, kubełki Recaro nie były wyposażone w boczne airbagi, więc decydując się na opcjonalne fotele, macie o dwie poduszki powietrzne w samochodzie mniej. I po trzecie, te opcjonalne kubełki nie mogły być wyposażone w opcję podgrzewania. Moje fotele są wyposażone i w poduszki powietrzne, i w regulację ich wysokości, i podgrzewanie. Podgrzewanie przednich foteli wymagało dopłaty. Ta dopłata w przypadku mojego samochodu wynosiła dziewięćset złotych. Podgrzewanie jest trójstopniowe. Na pierwszym stopniu gotujemy cztery litery. Na ostatnim jest ono ledwo wyczuwalne. Ten środkowy drugi stopień jest optymalny. Fajną opcją było również podgrzewanie przedniej szyby.
Ta opcja wiązała się również z podgrzewaniem spryskiwaczy przedniej szyby i kosztowała osiemset złotych. Jeżeli mówimy o tym, co jeszcze mogło być podgrzewane w Focusie R S, to mogła być podgrzewana kierownica i ta opcja wiązała się z dopłatą sześciuset pięćdziesięciu złotych. Bardzo przydatny gadżet, jeżeli auta używacie również w zimie. Jeżeli auta, tak jak mówiłem na początku, nie używacie wyłącznie na torze, to na pewno docenicie tempomat. Tempomat wyposażony jest również w ogranicznik prędkości, który akurat w przypadku Focusa R S może się czasem przydać, bo tym autem naprawdę ciężko się jeździ przepisowo. Tempomat wymagał dopłaty siedmiuset złotych. Za pięćdziesiąt złotych mogliśmy dokupić autoalarm pojemnościowy i obwodowy. Nie wiem skąd taka cena, tak czy inaczej mój R S ma autoalarm, ma czujniki ultradźwiękowe monitorujące wnętrze. Za sto pięćdziesiąt złotych mogliście dokupić elektryczną blokadę tylnych drzwi, która uniemożliwia ich otwarcie od wewnątrz dzieciom. Bodaj najdroższą opcją wyposażenia po fotelach za sześć tysięcy złotych był system nawigacyjny oraz system nagłośnienia Sony wyposażony w dziesięć głośników. Standardowo europejskie wersje Focusa R S miały dziewięć głośników. Dopłacając za nawigację dostawaliśmy subwoofer. Jeżeli chodzi o samą nawigację, to jest ona ok. Oczywiście nikt z nas dzisiaj nie korzysta z fabrycznej nawigacji, wszyscy jeździmy na Google'u. Ten system ma Android Auto i Apple CarPlay. Działa to bardzo sprawnie, bardzo dobrze. Natomiast parę słów więcej chcę Wam powiedzieć o tym systemie nagłośnienia Sony. Otóż nie rzuca on na kolana. Brzmienie jest takie sobie. Najlepiej spisuje się w przypadku odtwarzania disco i to chyba współgra z charakterem tego samochodu. Tym niemniej spodziewałem się czegoś dużo lepszego. Natomiast większym problemem tego systemu nagłośnieniowego jest to, co dzieje się w bagażniku. Chodźcie, to Wam pokażę. Przez to, że w bagażniku znajduje się subwoofer, jego podłoga jest dużo wyżej umieszczona niż w klasycznym Focusie trzeciej generacji. Jak widzicie, subwoofer zajmuje powiedzmy mniej niż jedną czwartą powierzchni bagażnika, ale żeby wyrównać poziomy, całe dno bagażnika wyłożone jest styropianem. Styropianem, który tak naprawdę więcej miejsca zajmuje niż go oferuje w tych wyciętych przegródkach. Gdybym mógł zadecydować, w zasadzie mogę, bo mogę po prostu subwoofer odpiąć i go z bagażnika usunąć, to pewnie na tę opcję bym się nie decydował, bo wymagała ona dopłaty cztery tysiące sześćset złotych.
Oczywiście mówię tutaj o nawigacji i subwooferze, czyli tym nagłośnieniu Sony Premium. Jeżeli miałbym jeszcze raz wybierać samochód do użytku na co dzień, to w zasadzie skompletowałbym go praktycznie tak, jak jest skompletowany ten egzemplarz. Ten egzemplarz jako nowy kosztował sto osiemdziesiąt trzy tysiące złotych z uwzględnieniem tych wszystkich opcji, w które jest wyposażony, podczas gdy bazowa cena, z jaką startował Focus R S, wynosiła sto pięćdziesiąt sześć tysięcy złotych. Mimo ceny niebezpiecznie zbliżającej się do stu dziewięćdziesięciu tysięcy złotych, mój Focus nie ma tak naprawdę czterech opcji wyposażenia. Po pierwsze, nie ma czujników parkowania, po drugie, nie ma kubełków Recaro, po trzecie, nie ma skórzanego wykończenia foteli w kolorze nitrous blue, no i po czwarte, nie ma systemu A C S, czyli Active City Stop. Był to system, który umożliwiał samoczynne zatrzymanie się pojazdu w ruchu miejskim w przypadku wykrycia przeszkody, na którą nie reaguje kierowca. Na koniec powiem Wam o jeszcze jednej, moim zdaniem w zasadzie chyba najistotniejszej opcji wyposażenia Focusa, którą powinniście mieć, jeśli kupujecie używanego R S a. Otóż chodzi o przedłużoną siedmioletnią gwarancję. Kupując nowego R S a mogliście zdecydować się na przedłużoną gwarancję, która w maksymalnym wariancie mogła trwać nawet do siedmiu lat. Trudno ocenić cenę takiej gwarancji, natomiast z pewnością nie była to tania opcja. Warto ją jednak mieć, bo jak zapewne wiecie, Focus miał swoje problemy i były to dość poważne problemy. Otóż do lipca dwa tysiące siedemnastego roku zdarzało się, że w Focusach R S montowano niewłaściwą uszczelkę głowicy. Problem wynikał z tego, że silniki dwa trzy EcoBoost montowane były zarówno w Focusie R S, jak i w Mustangu. Do Focusa R S zupełnie niesłusznie trafiały uszczelki pod głowicę przeznaczone do Mustanga, co powodowało dość poważne problemy. Najbardziej błaha naprawa tej usterki polegała na wymianie uszczelki pod głowicą, najbardziej poważna na wymianie całego silnika. Decydując się na używanego R S a warto więc mieć tę opcję, bo nie wszystkie Focusy R S z pewnością przeszły akcję naprawczą i nie każda akcja naprawcza została przeprowadzona na czas i w maksymalnym, uzasadnionym wówczas zakresie. Może więc się zdarzyć, że auto, które kupicie, będzie potrzebowało nawet wymiany silnika. Z tej perspektywy przedłużona siedmioletnia gwarancja wydaje się być najistotniejszą opcją, jaką można było zamówić do Focusa i jakiej należy oczekiwać od używanego egzemplarza, który kupuje się dzisiaj.